Siemano, witam w moim pierwszym audiologu, w którym mam wam do przekazania dwie mm, ważne sprawy. Pierwsza sprawa to naprostowanie mm, no sprawy masło maślane, kurde, znowu e, mi wyszło, ale pierwsza sprawa to mm, trzeba wyprostować tą sprawę z Jacelinio. Tak więc e, nie wiem, mm, po pierwsze to myśleliście, że ja to tak bez dowodów robię, że, że nie wiem, że mi się to przyśniło, że, że on coś takiego zrobił, bo ja nie wiem, o, o, o co wam chodzi tak naprawdę. I wam powiem, nie powiem tutaj ników, gdyż e, dzięki tym chłopakom dziękuję właśnie wam, że, że mi to przekazaliście, że Jacelinio coś takiego zrobił i napisało do mnie trzech chłopaków, e, właśnie mm, napisali mi, że Jacelinio kazał im, znaczy no napisał im, żeby dawali łapkę w dół do tego filmiku, a po tym jak, jak powiedziałem to Jacelinio, znaczy powiedziałem to może za łagodnie za łagodne określenie jest, ale zaraz po tym jak Jacelinio się dowiedział, że ja o tym wiem, zbeształ e, chyba wszystkich, bo zaraz do mnie pisali właśnie ci chłopacy, którzy mi to powiedzieli, pisali do mnie z pretensjami, że dlaczego e, powiedziałem, kto dokładnie mi to powiedział. Tak więc spokojnie, nie wyjawiłem i nie wyjawię tych ników. Nie jesteście anonimowi, dzięki wam za to, że mi to przekazaliście. Tak więc mam dowody, mam dowody na to, że Jacelinio to zrobił, a on teraz Franka pali, że, że, że jest niewinny. Jest winny i będzie winny, ale co z, ze swojej strony mogę powiedzieć, to tutaj nie chodzi o żadne łapki w dół, tutaj nie chodzi o to, że nie wiem, że jakoś źle się czuję, że tych łapek w dół było tam, nie wiem, z piętnaście. Nie obchodzi mnie to, łapek w dół mogę mieć nawet tysiąc przy każdym filmiku i dobra, no trudno, ale, ale ludzie oglądają i tak dalej. Tutaj chodzi o zachowanie, tutaj chodzi o to chamstwo, które wyszło z jego, z jego głowy, z którym nie mogę się pogodzić i ogólnie no <clears throat> nie mogę. Jeszcze muszę powiedzieć, że no zachowałem się mm, niestosownie. Zachowałem się jak dzieciak, któremu odebrano cukierka i który chciał o tym od razu publicznie opowiedzieć. Tak więc z mojej strony to przepraszam was wszystkich, że musieliście tego słuchać. To było w ogóle niepotrzebne. Ja Celinia nie przeproszę, gdyż e, gdybym mógł, powiedziałbym mu to prosto w twarz, a nie na łamach publicznych. I coś jeszcze?
Mm, nie wiem, chyba wszystko wyjaśniłem. Jeśli, jeśli jeszcze macie jakieś pytania co do tej sprawy, to w sumie chyba nie powinniście mieć żadnych, żadnych już pytań. A druga sprawa jest już bardziej przyjemna, gdyż wielkimi krokami zbliża się mm, mała rocznica, czyli dokładnie to będzie mój jeden cały rok aktywności na YouTubie, nagrywania, no z małą przerwą trzymiesięczną, ale najważniejsze, że wróciłem i dalej to robię. I w związku z tą właśnie rocznicą, rocznica będzie dokładnie dwudziestego szóstego kwietnia, o ile się nie mylę. Sprawdzę sobie teraz dla pewności, czy to był na pewno dwudziesty szósty? No coś koło tego i w związku z tym założyłem ankietę, która znajdzie się właśnie pod tym audiologiem. A w tej ankiecie dwudziestego czwartego kwietnia dokładnie, a w tej ankiecie mm, będą gry, które mm, możecie wybrać, które będę nagrywał na swoim kanale, gdyż robię tą ankietę, gdyż mam naprawdę wiele gier, które chciałbym nagrać, a pozwolę Wam wybrać drogę, w której będzie się mój kanał rozwijał. Tak więc będzie sporo tych gier i wybiorę trzy gry, które będą miały największą ilość głosów. Tak więc ankieta będzie otwarta dziś i będzie głosowanie aż do dwudziestego trzeciego kwietnia. Czyli mamy równiutko dwa tygodnie na głosowanie. Tak więc myślę, że to by było na tyle w tym audiologu. Tak więc no nic, no dzięki za słuchanie. Zapraszam na filmiki, które pojawią się już niedługo, kolejne moje filmiki. I zapraszam oczywiście na kanał Chrzana. No i to by było na tyle. Siemano.